Serio nie wiem, czy dam radę. Po prostu jestem do tego przygotowany, że może się nie udać. Dawno czegoś takiego nie zrobiłem i nie przypominam sobie takiego dnia, że aż tak dużo przeszedłem. Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście ja jestem Floggy, a dzisiaj będę robił chyba największe wyzwanie, jakie w ogóle dotychczas robiłem i w sumie nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. Serio, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Będę dzisiaj starał się pobić jedną osobę, którą pewnie dobrze znacie, mianowicie Mixera. On robił jakiś czas temu filmik, macie go tutaj, dokładnie o ten film mi chodzi. Zrobił pięćdziesiąt tysięcy kroków w dwadzieścia cztery godziny. Ja właśnie postaram się go w dzisiejszym dniu, no i w sumie też w jutrzejszym, pobić, tak, żeby udało mi się zrobić około... No jak on zrobił pięćdziesiąt tysięcy, to ja myślałem, żeby zrobić tak około, nie wiem, powiedzmy... No nie wiem, z sześćdziesięciu, nie? Nie wiem, jak to wyjdzie, nie mam pojęcia, bo to jest serio bardzo dużo. Dlatego zobaczymy, ale ogólnie chciałem mniej więcej wam tak wytłumaczyć. Jest godzina dwunasta pięćdziesiąt sześć, jakoś o trzynastej wychodzę z domu i będę właśnie szedł sobie już pochodzić pierwsze tutaj, że tak powiem, kroki. Można tak powiedzieć pierwsze kroki? Chyba nie. Ale po prostu idę sobie pochodzić. Już wam pokazuję w ogóle, ile mam kroków na obecną chwilę, bo chodziłem sobie coś po domu, także już mi się coś naliczało. Mam trzysta trzydzieści jeden kroków. Ja zresztą sobie zrobię zrzut ekranu i wam zaraz pokażę tutaj, żebyście mieli podgląd. Tak jeszcze na samym początku, zanim w ogóle zaczniemy film, tak już, że będę sobie chodził i męczył się dzisiaj przez cały dzień i też jutrzejszy, to zostawcie subskrypcję tam na dole, żeby ten przycisk czerwony stał się szary. No i pamiętajcie, żeby strzelić w dzwona, bo to jest bardzo ważne, żeby być na bieżąco z każdymi filmami, no i też live'ami, bo yy, fajnie będzie mi miło, jeśli strzelicie suba. W tym odcinku możemy postarać się dobić, nie wiem, sto piętnaście łapek w górę. W tamtym odcinku dobiliście spokojnie sto łapek, także myślę, że w tym odcinku yy, damy radę sto piętnaście, także zostawcie łapy. Także ja już nie będę więcej przedłużał, ja już się idę ubierać i wychodzę, także widzimy się już za chwilę. Dobra, więc tak, słuchajcie, ogólnie już jestem na spacerze. No i w sumie jest stosunkowo ciepło. Idę sobie powoli, ale strasznie mnie słońce w oczy wali, także sorry, jak nie patrzę w obiektyw. I powiem szczerze, zobaczymy, jak to będzie z właśnie kamerą. Nie wiem, czy będę cały czas nagrywał z aparatu. I w ogóle taką do-, dosyć ciekawą sytuację wam opowiem teraz, bo jestem u siebie w mieście oczywiście. I idę sobie, wychodzę tutaj z osiedla i widzę, że jedzie taki chłopak na rowerze. I ja takie, no dobra, no spokój, tak się zatrzymywał powoli. I ja takie, dobra, nie wiem, o co chodzi. I on takie, o siema panie Floggy. A ja takie, ja taki w ogóle zdziwiony, takie wiecie, śmieszne uczucie, bo jakby na co dzień nie jestem osobą, <laughs> która codziennie mnie ktoś zaczepia, także no bez przesady, wiadomo. Ale ja takie, taki szok mam teraz tutaj, wiecie, tak w głębi duszy.
Nie wiem, o co chodzi. Tak jak mówię, idę sobie, jest około trzynastej dziesięć, coś takiego, bo jakoś wyszedłem o trzynastej z domu. Także idę sobie powoli, jakoś nie będę pewnie dużo gadał, pewnie jakieś będę wam pewnie robił co jakiś czas takie mniej więcej porównanie, znaczy nie, podsumowanie, jak będę przychodził do domu, żebyście mieli, wiecie, wszystko elegancko wgląd i tak dalej, i tak dalej. Także zobaczymy na spokojnie. Ale powiem wam szczerze, będzie ciężko z tą kamerą, żeby ją tak cały czas trzymać tutaj w ręce, bo naprawdę ciężko się tak idzie. W szczególności, że mam strasznie ciężki kit, że tak powiem tutaj. Także dobra, ja idę dalej, będę wam najwyżej jakieś aktualizacje tutaj robił w ciągu tego, jak będę chodził. Także widzimy się za niedługo. Zapomniałem wam jeszcze powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Nie powiedziałem tego na początku filmu, dlatego powiem to tak też na początku, ale trochę dalej. Macie tutaj mojego Instagrama, także możecie wpaść, zobaczyć, co tam w ogóle się pojawia. I w ogóle patrzę, na jakim ja tu jestem. Tutaj nic nie ma. Ja tu jestem na takim zadupiu. Pomyślałem właśnie, że będę chodził takimi bardziej ścieżkami, gdzie nie jeździ jakoś dużo aut i będę sobie tak spacerował na chillku. Ale mi włosy zwiewa, ale przynajmniej dobrze, jest strasznie ciepło, także niech trochę wieje. I no, i co? I idę sobie, jestem na takim mega chillowym miejscu. W ogóle potem prawdopodobnie pójdę z Bartkiem, tym co już był na filmach, pochodzić, bo powiedział, że może iść, także chill, fajnie. Myślę, że na razie nie będę nic ciekawszego nie mam do powiedzenia, bo w sumie po prostu będę chodził cały czas, pewnie jakąś muzykę sobie, oj, muzykę sobie jakąś pewnie puszczę i, i będę sobie śmigał tutaj po mieście. I może gdzieś do lasu też pójdę teraz, żeby się przejść, bo tam zawsze jest tak chillerka i w ogóle. Także myślę, że tak to będzie wyglądało na obecną chwilę. Dobra, widzimy się potem. Dobra, słuchajcie, właśnie wyszedłem z lasu, tam za mną jest las. Nie wiem, czy widać, ale dosyć długo byłem w tym lesie, jakby nie patrząc, serio. I no już jest, yy, nie jest, może tak, nie jest ciężko, tylko po prostu jestem już tak mega spocony, bo jest chyba z trzydzieści stopni około. I to jest mega fajna droga, wiem gdzie jestem już. Ogólnie robiliśmy taką śmieszną akcję, bo dzwoniłem do Bartka właśnie i Bartek miał chwilę czasu i mnie jakby trochę wyprowadzał z tego.
To nie jest tak, że się zgubiłem w tym lesie.
Tylko po prostu sobie na chillku tam chodziłem, ale yy, mogłem iść prosto, tylko tam w lesie, mogłem iść inną drogą, ale bym prawdopodobnie wyszedł totalnie w dupie. Dlatego poszedłem sobie trochę naokoło i szedłem takim g***em, nie? Nawet wam tego nie pokazywałem, bo ogólnie mówię, dobra, jeszcze się wywalę czy coś, ale ogólnie rzecz biorąc, tak podsumowując, idę powoli już do domu. Jak będę ogólnie w domu, to będę wam mówił, ile mam kroków na obecną chwilę, żeby po prostu nie robić takich większych update'ów za szybko. Także no, idę już do domu, zaraz mam tam przejazd kolejowy, proszę bardzo. O, i będę przechodził. Ogólnie y, taktyka jest taka, że chyba będę więcej chodził po lesie, bo po lasach nie ma takiej ciepłoty, a tak to jest w miarę git. Więc po prostu będę starał się chodzić po lesie, jest po prostu większy chłód, więc myślę, że będzie lepiej, także widzimy się zaraz. Ale ogólnie najśmieszniejsze jest to, że y, ja mam plecak ze sobą, bo wziąłem sobie też sprzęt i ogólnie kamerę tam mam, jakieś tam wodę i tak dalej. I wziąłem czarną też koszulkę zresztą, jak widzicie. I ja mówię, dobra, wezmę tą czarną koszulkę, to wiem, że będzie ciepło i tak dalej, ale chyba jak ściągnę plecak, co nie, to będę miał chyba drugi plecak już na plecach, nie? Serio, to jest taki dramat.
Więc ogólnie <laughs> jak będziecie kiedykolwiek chodzili, to nie zakładajcie szarych koszulek, bo to chyba jest najgorsze, co może być. Kiedyś miałem coś takiego, że właśnie miałem szarą koszulkę i jechałem na rowerze, to już w ogóle był dramat. I ściągłem plecak i miałem taki jakby drugi plecak na sobie, nie? Także no, dobra, widzimy się już w domu. Dobra, słuchajcie, ja już jestem w domu i zrobimy teraz takie małe podsumowanie, jak to wygląda. Jest godzina piętnasta, także dwie godziny mnie nie było w domu i od godziny trzynastej do piętnastej cały czas praktycznie chodziłem i szczerze wam powiem, nie ma źle, nie ma źle. Macie tutaj screena, ile zrobiłem kroków. Jest to dwanaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt dwa, także całkiem sporo, jakby nie patrząc, biłem takie piętnaście tysięcy, ale w sumie już yy, wolałem sobie odpocząć, bo wiecie, tak jakby mam zrobić te sześćdziesiąt tysięcy, to wolę sobie na spokojnie jednak to wszystko robić. Na obecną chwilę yy, odpocznę sobie na pewno, jest godzina, tak jak mówię, piętnasta. No i myślę, że jakoś, nie wiem, z półtorej godzinki odpocznę. No i pójdę znowu coś pochodzić, nie? Jeszcze ogólnie taka ciekawostka, mam steper w domu tam pod biurkiem i pomyślałem, że też będzie spoko, jeśli na przykład nie będę chciał już wychodzić z domu, to będę mógł zrobić na tym steperze jakieś kroki, tylko że problem jest taki, że to jest trochę jakby wyżej nogi będą postawiane niż, niż w normalnym chodzeniu. Także na obecną chwilę ja idę sobie trochę odpocząć, coś zjeść i tak dalej, także odezwę się do was pewnie jakoś niebawem. Witam po krótkiej przerwie, jest godzina szesnasta dwadzieścia cztery, no i oczywiście pomyślałem, że no trzeba znowu coś pochodzić, także tak jak wam mówiłem wcześniej, mam tu ten steper swój i pochodzę teraz na nim. No myślę, że z czterdzieści pięć minut minimum, oczywiście pewnie będę spocony jak sto pięćdziesiąt, pewnie jeszcze bardziej jak byłem na dworze. To jest trochę wyższe, zresztą mogę wam pokazać, to ogólnie jest mniej więcej coś takiego, w sensie, proszę bardzo, steper. No i pomyślałem, że właśnie zrobię sobie na nim, bo też fajnie kroki można nabić, się trochę też zmęczę, ale to będzie dramat. No i na obecną chwilę jeszcze wam powiem, mam dwanaście tysięcy siedemset czterdzieści trzy kroki, tego pewnie nie będzie widać, bo to jest, odbija się pewnie światło, ale to wam zrobię screena. Także macie tutaj, zobaczcie sobie, postaram wam się jak najczęściej wrzucać te screeny, żebyście mieli podgląd na to właśnie, jak to wygląda, że nic nie oszukuję, wszystko jest robione legalnie, legitnie i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Legalnie. <laughs> Ja się już tu zabieram za cardio, bo nie ma co tracić czasu, bo czas mnie goni. No już jest szesnasta dwadzieścia pięć, także już trochę zleciało. Pokażę wam mniej więcej jakieś przebitki tutaj, jak robię. Oczywiście nie będę całego wam pokazywał, bo to by nudne było, także lecimy już z tematem. Także jest godzina osiemnasta i zrobiłem dwadzieścia tysięcy kroków, dokładnie w sumie dwadzieścia tysięcy sześćdziesiąt. Proszę bardzo, nie wiem czy widać. Jeśli nie widać, to mimo wszystko i tak wam tutaj wrzucę yy, zrzut ekranu, żebyście widzieli, jak to wygląda. Także powiem wam szczerze tak, jestem już yy, powoli trochę zmęczony, w sensie yy, ja to robię szybko strasznie, w takim tempie, że jakby byłem wcześniej na spacerze, odpocząłem godzinę i od razu robiłem praktycznie prawie że dwie godziny, no półtorej godziny na pewno, robiłem kolejne cardio. Także powiem wam szczerze, no kolana mi powoli zaczynają boleć, w szczególności złym pomysłem była, był ten steper. Steper spowodował to, że te kolana były bardziej obciążone, bo to jak prawie że po schodach się wchodziło, stosunkowo, że ten steper jest dosyć wysoki. Także no takie podsumowanie macie, ale serio, jakby nie patrząc, to no robi się gdzieś tam pod górkę, ale za niedługo idę na kolejny spacer i potem idę na jeszcze jeden przedostatni.
W sumie przed spaniem. Także no w sumie trochę tego dzisiaj będzie, ale no, no tak musi być, no, no jak chcę to zrobić, to muszę jakoś dać radę, żeby jeszcze jutro rano wstać i sobie zrobić, znaczy w sensie jakby dopełnić te wszystkie kroki. Także no w sumie no na ten moment to by było tyle z tego podsumowania. Ja lecę się umyć w sumie teraz, zjeść coś znowu i pewnie widzimy się na kolejnym spacerze i zobaczymy, jak to będzie, także widzimy się już niebawem. Jest godzina dziewiętnasta sześć. Jestem w lesie znowu, ale to dlatego, że w lesie się najlepiej chodzi, mimo to, że ta ścieżka nie jest jakaś najlepsza, ale jest najlepiej, widzicie, o, proszę bardzo, sobie tutaj śmigam, jest trochę ciemno tutaj, ale mam nadzieję, że to jakoś widać dobrze, yy, także no i w sumie no co, no chodzę sobie dalej i mam nadzieję, że jakoś nabiję dzisiaj te kroki, trochę ich będzie, bo chciałbym jutro po prostu sobie tylko wstać rano i zrobić jakoś tak maksymalnie z piętnaście tysięcy kroków, żeby po prostu jakoś yy, jutro już się tak powiedzmy nie przemęczać za bardzo. Także dzisiaj trochę tryharduję, bo w sumie jestem teraz na spacerze, a potem znowu idę na kolejny. Dlatego tak to będzie wyglądało. I szczerze powiedziawszy, jakby w tych lasach zawsze jest najlepiej, bo jest najmniej ludzi. Także też jakoś wam, że tak powiem, dużo nie nagrywam, bo wiecie, ja tylko cały czas chodzę, nie? Także nic ciekawego się nie dzieje, a jak już się coś dzieje, to nagrywam wam telefonem, tak jak zresztą wcześniej widzieliście. Także no. Więc nie będę więcej gadał, po prostu widzimy się pewnie gdzieś w następnych częściach filmu, jakieś podsumowanie czy coś, także widzimy się potem. Taki szybki update, ogólnie wróciłem do domu, jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści osiem. Byłem na spacerze, tak jak wam zresztą pokazywałem, i tak naprawdę odpocząłem sobie pięć minut, zjadłem taki ala obiad i zaraz wychodzę znowu, bo no, muszę dalej chodzić, <laughs> że tak powiem, wiem, dziwnie to brzmi, ale naprawdę chcę to zrobić, chcę to zrobić, chcę zrobić te sześćdziesiąt tysięcy i czuję się do tego zobowiązany bardzo mocno. I idę się spotkać z Bartkiem, także jakieś pewnie przebity wam tutaj walnę i w ogóle, także zobaczymy, co tu się uda nam nagrać. Jeśli nic, no to sorki, ale postaram się, żeby było spoko i może nie będę tak dużo gadał, po prostu idę, także widzimy się za chwilę, tak jak zresztą zawsze na ka- każdym końcu nagrania, także... Jestem, jesteśmy na kolejnym spacerze, w sumie jestem, Bartek jest ze mną. <laughs> Co on robi w ogóle? <laughs> Co jest?
I dobra, <laughs> nie, nie, nie wiedziałem, że on coś takiego robi, także no, dobry początek materiału, jakby nie patrzę. Także no, jest jakoś godzina dwudziesta druga trzydzieści i wybraliśmy się na kolejny spacer. Bartek przyszedł ze mną, bo poprosiłem go o to rano i w sumie ma czas, także sobie tutaj chodzimy i nabijamy kroki. Oczywiście w sumie ja nabijam, a Bartek też trochę, ale no. Yy, na razie wam nie mówię, ile mam, po prostu potem jak wrócę do domu, zrobię taki szybki update i powiem wam co i jak. Także no, my lecimy sobie dalej chodzić yy, tutaj i w sumie no, odezwę się potem. Także jestem już w domu i zrobię dla was takie szybkie podsumowanie, jak to właśnie wygląda na obecną chwilę z tymi krokami i tak dalej. Na obecną chwilę zrobiłem trzydzieści osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt siedem kroków. Oczywiście zrobię sobie zrzut ekranu i od razu wam to pokażę. Nie wiem, czy to będziecie widzieli, ale postaram wam się to pokazywać, ale z tego co widzę, to nie zawsze to jest dobrze widoczne. Ale no jest trzydzieści osiem tysięcy, także powiedzmy, że jest ok. Jak chcę dotrzeć do tych siedem, nie, nie siedemdziesięciu, tylko sześćdziesięciu, także to, to jest naprawdę, jest naprawdę dobry wynik. I jakby nie patrząc, to jestem usatysfakcjonowany, ale tak jak mówię, jeszcze możliwe, że gdzieś pójdę. Ale wiecie co wam powiem, widzowie, naprawdę jakby nogi mi już tak strasznie bolą, że nie wiem jak to będzie, serio. Jestem strasznie jakby do tego nastawiony pozytywnie, że uda się to zrobić, ale serio nie wiem, czy dam radę. Naprawdę nie wiem. Zobaczymy. Po prostu jestem do tego przygotowany, że może się nie udać, ale będę liczył na to, że podołam temu zadaniu, bo naprawdę jakby fizycznie gdzieś tutaj kolana, yy, piszczele, to już nawet nie mówię, łydki, stopy, po prostu mnie, no bolą po prostu, nie? Dzisiaj już, dzisiaj na przykład już trzeci raz, w sumie nawet czwa-, czwarty raz, myłem sobie nogi taką lodowatą wodą, żeby je tak trochę, wiecie, te krążenie poprawić i w ogóle, ale no to wiadomo, że to nie pomoże tak od razu. Biorąc pod uwagę to, co z-, dzisiaj przyszedłem, to naprawdę no dawno czegoś takiego nie zrobiłem i nie przypominam sobie takiego dnia, że aż tak dużo przyszedłem, także dzisiaj <laughs> naprawdę jakiś rekord życiowy, a w dwadzieścia cztery godziny to już w ogóle myślę, że jak zrobię te sześćdziesiąt tysięcy, to będzie naprawdę mega dobry wynik. Także co, jeszcze z takich y, informacji, bo teraz mam trochę więcej czasu, to mogę więcej pogadać. Wszystko będziecie mieli poka- pokazane, jak to wygląda z tymi krokami, bo wszystkiego robiłem z rzutu ekranu. Także no co, na obecną chwilę chyba to by było tyle. Jak mi się coś przypomni, to pewnie wam coś dopowiem. Nie będę już więcej gadał, tylko po prostu zobaczymy się już w następnych ujęciach. Także do usłyszenia. Siemano, witam w kolejnym dniu, jest dzisiaj piątek, godzina ósma dziesięć. No i w sumie postanowiłem, że coś znowu do was powiem. Także na obecną chwilę kroków jest w sumie chyba nawet tyle samo jak wcześniej, nic się pewnie jakoś bardzo nie zmieniło. Yy, dobra, może trochę, trochę się zmieniło. Na obecną chwilę mam trzysta dwadzieścia jeden kroków, czyli coś tam zrobiłem po domu, bo ja ogólnie telefon cały czas staram się trzymać przy sobie, wiecie, żeby te kroki się mimo wszystko nawet jak chodzę po domu nabijały. Także no już powiedzmy jakiś tam pułap mam, ale jakby nie patrząc, dużo mam jeszcze do zrobienia, mam pięć godzin. pięć godzin na to, żeby wykręcić to wszystko. Jestem ciekawy, czy chociaż przebiję te pięćdziesiąt tysięcy, bo powiem wam szczerze tak, Nogę już mam zabandażowaną, w sensie kostkę jedną, prawą. Jest takie lekkie zwątpienie i jestem ciekawy, czy się to uda. Wiem, że to już wiele razy mówiłem, ale naprawdę jestem strasznie zdeterminowany do tego, żeby to się udało. Także zaraz pewnie jakoś będę wychodził i standardowo będę znowu szedł na spacer. A wy pamiętajcie o tym, bo nie mówiłem wam tego jakoś dużo. Wpadnijcie jeszcze na mojego Instagrama, macie go tutaj. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie tam jakiegoś followka po sobie albo jakiegoś lajka, czas strzelicie pod jakimś zdjęciem. Odwdzięczę się wam. Także nie będę już więcej gadał, tylko po prostu zobaczymy się potem. Także do usłyszenia. Tak jak mówiłem na wcześniejszym wideo, to idę sobie już po lesie i w sumie ciekawe rzeczy tutaj można czasem zobaczyć w tych lasach. Na przykład macie tutaj jakieś takie kurcze, nie wiem, jakaś takie elek- to nie jest elektrownia, nie wiem co to jest, po prostu takie coś. No i powiem wam szczerze, naprawdę na tych lasach można sobie tak w ogóle na chillku pochodzić i to jest mega kozackie, bo jakby nie patrząc to można tak myśli sobie zebrać w ogóle. Ale no jakby wracając do głównego tematu, no to jakby czas mnie już powoli goni. Mało strasznie ludzi jest w tym lesie, także mi to mega się podoba, bo mogę sobie na spokojnie pochodzić. Droga też jest całkiem spoko, także nie narzekam. Jeszcze tak korzystając z okazji, to możecie zostawić subika, będzie mi miło i łapę w górę, bo dzisiaj naprawdę dosyć duże poświęcenie, jakby nie patrząc, także no będę mega wdzięczny, także widzimy się pewnie jakoś za niedługo. Także jeszcze ogólnie tak dodając do tego wszystkiego, jest strasznie duże słońce, także jakby nie patrząc chodzę w największy upał, bo wczoraj tak samo około godziny trzynastej jak zaczynałem, to też było mega ciepło. Jakoś daję radę w sumie, ale różnie to bywa, jest raz lepiej, raz jest gorzej. Jak idę sobie takim tempem, jak idę teraz, to w sumie jest git, bo <laughs> kurde, jakieś robaki. Ja już takie, nie wiem, dobra Kuba, nie dasz rady, nie? Już po prostu będzie mega ciężko. Także no, takie szybkie info. Słuchajcie, przychodzę do was z bardzo ważną informacją, a mianowicie jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt pięć i w tym momencie właśnie przebiliśmy Mixera. Zrobiliśmy ponad pięćdziesiąt tysięcy kroków. Na obecną chwilę mam zrobione dwanaście tysięcy siedemset czterdzieści cztery kroki, także jakby nie patrząc, już trochę tego zrobiłem. Ja sobie na chwilę stanę i opowiem wam w sumie mniej więcej co i jak. Najbardziej mnie cieszy to, że właśnie go pobiliśmy. Jakoś mamy już ponad pięćdziesiąt tysięcy i naprawdę mega mnie to cieszy i lecę po te swoje sześćdziesiąt. To jest najważniejsze, to jest dzisiejszy cel. Chciałem wam tak szybko to zaktualizować i powiedzieć, jak to właśnie wygląda, bo naprawdę jakby nie patrząc, cieszę się z tego bardzo. No i to był dobry, to był ten właśnie kluczowy moment, w którym właśnie chciałem wam powiedzieć o tym, że go przebiłem. Także Mixer, lecę po te sześćdziesiąt tysięcy. Także no nie powiem, jeśli zrobił te pięćdziesiąt tysięcy, to gratuluję mu, bo to też jest dosyć duży wyczyn zrobić to w dwadzieścia cztery godziny. Ja mam jeszcze dwie, równe dwie godziny praktycznie do tego, żeby zakończyć challenge, także odezwę się pewnie potem do was. Dobra, także dobiegliśmy końca tego w ogóle materiału, był bardzo długi. Właściwie to dla mnie był długi, dla was to pewnie kilkanaście albo kilkadziesiąt minut, ale rzecz biorąc ogólnie to tak. Jest godzina trzynasta zero pięć, proszę bardzo. trzynasta osiem, o, trzynasta osiem, proszę.
Mam nadzieję, że chociaż trochę było widać. Także dwadzieścia cztery godziny minęły od tego, jak zacząłem challenge, żeby zrobić sześćdziesiąt tysięcy kroków w dwadzieścia cztery godziny. I powiem wam tak, zacznijmy od samego początku. Wczoraj, jak skończyłem dzień, to miałem kroków trzydzieści osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt siedem. Tutaj będą wam się wszystkie screeny wyświetlały. Rzecz biorąc, ogólnie to jest bardzo dużo i w sumie nie spodziewałem się, że aż tak dużo dobiję w ten jeden dzień. To jest całkiem spora liczba i w sumie byłem usatysfakcjonowany tym. Okej, to jest jeden dzień. Także tak zakończyłem właśnie czwartek. Dziś jest piątek i skończyłem ten dzień z, uwaga, dwadzieścia jeden tysięcy czterysta dziewiętnaście kroków. Czyli jak sobie to zsumujemy, to mamy sześćdziesiąt tysięcy siedemdziesiąt sześć kroków. Także moi drodzy, udało się, zrobiliśmy to, co chciałem. Jestem serio tak zadowolony, bo były naprawdę różne momenty w ciągu dnia i różnie to naprawdę bywało. Na przykład rano, tak jak wam mówiłem, wstałem, miałem totalnie ból taki kostki, kolan i w ogóle, że myślałem, że serio nie dam rady. Także oczywiście wszystkie screeny będziecie tu mieli, żeby nie było tutaj e, żadnych jakichś niejasności. Ja jeszcze wam pokażę zresztą tutaj nawet, nawet podejdę może trochę bardziej. Tutaj macie y, pokazane, to jest aplikacja, proszę bardzo, żeby nie było. Y, to jest z dzisiejszego dnia. Także jeszcze tak szybko podsumowując, pobiliśmy Mixera o dziesięć tysięcy, tak jak założyłem, nawet troszeczkę więcej niż dziesięć tysięcy. Także serio super, tak chciałem zresztą i tak zrobiłem, także mega kozacko. Moi drodzy, jeśli ktoś jest nowy na tym kanale, strzelcie łapę w górę i tam subskrypcję na dole. Będzie mi bardzo miło i lecimy po dwa tysiące subskrypcji. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć, na razie.